Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, słuchajcie, jak szybko można potęgować i podnosić do drugiej potęgi. Są niektóre rzeczy, które musicie po prostu znać na pamięć i musicie tak naprawdę wiedzieć. Myślę, że znając potęgi do 20, drugiej potęgi, tak, czyli 20 do potęgi drugiej, to jest taki jakby taki wyznacznik, który powinniście po prostu wiedzieć, ile to jest tak naprawdę, ponieważ wtedy Wam się, no, tak naprawdę do 15 to jest totalne minimum, aby Wam się szybko liczyło i sprawnie, więc też są rzeczy, które powinniście znać na pamięć, ale pokażę Wam, słuchajcie, takiego lifehacka, jak się patrzy, jak możemy sobie te kolejne potęgi wyznaczać. Bardzo szybko i bardzo sprawnie. Zobaczcie, biorąc pod uwagę, że ósmoklasiści nie możecie korzystać z kalkulatora, to to jest, mi się wydaje, całkiem fajny sposób. Ok, wypiszę Wam wszystkie potęgi. Pewnie na początku pomyślicie sobie, o Boże, ale przynudza, bo przecież my to wiemy, no ale po prostu Wam to wypiszę, abyście wiedzieli, mieli to zapisane. No więc zacznijmy sobie od kolejnych potęg. Mamy tak, 1 do potęgi drugiej to jest 1, 2 to 400. No i teraz słuchajcie, zobaczcie. Jak mamy 1 do potęgi drugiej, to jest 1. I teraz do tej jedynki, która nam wyszła, dodamy sobie to, co podnosiliśmy do potęgi. I kolejną liczbę, którą będziemy podnosić do potęgi, czyli dwójkę, to będziemy mieli, słuchajcie, 4. Czyli 4 to jest 1 plus 1 plus 2. Jeżeli teraz do tej czwóreczki, która nam wyszła, wezmę inny kolor może, do tej czwóreczki dodamy sobie 2 i dodamy sobie 3, to będziemy mieli 9. Nie da się ukryć. Weźmy sobie teraz jeszcze inny kolor. Jeżeli do dziewiątki dodam 3 i dodam jeszcze 4, to mam 9 plus 3 plus 4, co daje nam 16. Idźmy dalej, zobaczmy, czy to działa. Jeżeli do 16 dodam 4 i dodam 5, to mam, słuchajcie, 25. Idąc dalej, mamy 25, dodać 5 to 30 i 6 mamy 36. Słuchajcie, zobaczcie, to działa po prostu. Czyli teraz zobaczcie, jeżeli zakładając, że do 100 znacie, nie? To 100 dodać 10 i dodać 11 to jest 121. 100 dodać 10 i dodać 11. Jeżeli teraz do 121 dodam sobie 11, to będzie 132 i 12 to jest 144.
Czyli zapiszmy 121, dodać 11 i dodać 12, to jest 144. Jak do 144 dodam 12 i 13, czyli 25, to będę miał 169. Wszystkim jak pokazuję ten sposób, to są w totalnym szoku i w ogóle dziwią się, że to tak w ogóle działa. Więc na przykład, idąc dalej, załóżmy do 400 znamy, do 20 kwadrat to 400, więc teraz jak do 400 dodamy sobie 20, to będziemy mieli 420 i dodamy kolejne, czyli 21, to 21 do kwadratu będzie 441. Jak do 441 dodamy 21, to będzie 462 i dodamy sobie jeszcze 22, to będzie 484 i to jest 22 do kwadratu. I to wydaje mi się, że jest super metoda, która pokaże, która daje nam dość szybko wyniki kolejne potęgi drugie naszych liczb. Na przykład wiedząc, że 25 do kwadratu, prawda, to jest 625, wiedząc albo nie wiedząc, można sobie też w sumie dojść, to możemy policzyć 26 do kwadratu, bo 26 do kwadratu to będzie 625, dodać 25, czyli 650 i dodać jeszcze 26, to będzie 676. No metoda normalnie jak się patrzy. Najlepsza możliwa i bardzo szybko można tak naprawdę wyznaczać drugie potęgi naszych liczb. Piszcie w komentarzach, czy Wam się przydało ten filmik, czy metodę znaliście, a może nie. Nie wiem, czy ktoś tą metodę Wam pokazywał. Ja kiedyś jak sobie tak siedziałem na kalkulatorku, sobie liczyłem, to zauważyłem tą tak naprawdę zależność. Piszcie w komentarzach. Nie, nie piszcie. Do dupy to było. Nie, muszę się pożegnać. Dajcie znać, czy metoda Wam się przydaje, czy metoda jest fajna, ciekawa. I co? Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa pa. Bye bye.